Siemaneczko, ziomeczki, dzisiaj zaprezentuję wam kilka kodów do gry. W następnym odcinku pokażę wam, jak zrobić, żeby włączyć konsolę do kodów. Najpierw wpiszę Marvin, no i klikamy guzik tyldy. Powinno się zaraz wyświetlić w adnotacji. Dobrze. I teraz tak. To są bardzo przydatne kody dla tych, co lubią sobie pograć na kodach. Dobrze, God. Czyli to kod, dzięki któremu jesteśmy nieśmiertelni. Ym, hmm. Spawn, zobaczcie, spawn sychy to przywołuje pan pomoc A K przywódca, dzięki któremu możemy mm, dostać reputację, jakieś itemki, na przykład złoto też i tak dalej, i tak dalej. Kolejny kod to I D K F A. Daje on, <clears throat> daje on nam po sto itemków. Każdego. Oczywiście ja już miałem, jak widzieliście, bo to też wpisałem sobie. Ale, to, ale mówię wam, że działa naprawdę. O, widzicie? Tu jest, tu było sto i zrobiło się jeszcze tutaj dziewięćdziesiąt dziewięć. Dobrze, teraz zaprezentuję wam mm, kod. Chwilka. Hmm. Hmm, jaki to był? Wybaczcie chwilkę. Zaraz wracam. A kolejnym kodem jest mm, teach all i wpisujemy liczbę, ile chcemy mieć wszystkich umiejętności, na przykład załóżmy pięćdziesiąt tysięcy. Ja miałem <clears throat> pięć tysięcy, więc to popatrzcie, o pięć tysięcy nawet punktów nauki. Tu, tu jest akurat po sto, bo to się liczy mm, do itemów raczej, jak widzicie. No dobrze. To wszystko, co chciałem wam dzisiaj pokazać. Subskrybujcie, lajkujcie. Do zobaczenia.